Bardzo proszę. To spotkanie to odpowiedź na pytanie, w jaki sposób ginekologia estetyczna może pomóc w zaburzeniach poporodowych. Pan doktor w swojej praktyce na oddziale szpitalnym zajmuje się endoskopią ginekologiczną. To są operacje małoinwazyjne w ginekologii. Doktor wykonuje na co dzień histeroskopię i laparoskopię u pacjentek z problemami ginekologicznymi. My łączymy się z Centrum Medycznym, prawda? Łódź Multi Clinic. Tutaj jesteśmy. <coughs> Przepraszam bardzo.
Dzień dobry. <clears throat> Dzień dobry, witam wszystkich uczestników bardzo serdecznie. Robert Bartkowiak. Chciałem dzisiaj z paniami, czy też z państwem, bo można podejrzewać, że jakaś część mężczyzn też może przysłuchiwać się naszym rozmowom. <clears throat> Chciałem dzisiaj porozmawiać z paniami na taki temat, który nie zawsze chętnie jest poruszany w ogóle w dyskusjach. Chodzi nam tutaj o, dzisiaj o, o to, w jaki sposób można byłoby pomóc kobietom w odzyskaniu prawidłowych funkcji seksualnych po porodzie, bo właściwie no, do tego, do tego ten nasz temat dzisiejszy się sprowadza. Wiemy o tym, że dla niejednej pacjentki może być, może to stanowić problem, właśnie ten prawidłowy powrót do, do czucia się w pełni kobietą po porodzie. Różne czynniki mają na to wpływ. Przede wszystkim no, natłok, natłok pracy i obowiązków nowych związanych z, narodzin, z narodzinami malutkiego dziecka, ale też różne <clears throat> przyczyny <clears throat> funkcjonalne w organizmie są tego stanu rzeczy. No, jedną z głównych przyczyn tego jest występowanie, ja to nazywam taką, może nieładnie, ale nazywam to taką przerwą, dziurą, przerwą w wydzielaniu prawidłowym hormonów, które działają na odpowiednie przemiany komórkowe w obrębie błony śluzowej pochwy i krocza, narządów płciowych. W czasie ciąży wyłączeniu ulega czynność jajnika, produkcja estrogenów w jajniku. Funkcję tą przejmuje łożysko, które do, do końca ciąży wydziela estrogeny. Natomiast po porodzie, gdzie nie mamy już łożyska, ta funkcja, prawidłowa funkcja osi hormonalnej podwzgórze przysadka jajnik, ona wraca z opóźnieniem i to opóźnienie może trwać właśnie różnie długo. Okres połogu definiuje się jako okres sześciu tygodni po, po porodzie, natomiast te zmiany, powrót do prawidłowej czynności całości organizmu kobiety może trwać dłużej. On może trwać nawet osiem, może trwać dziesięć tygodni. Dlatego pacjentki, które są bezpośrednio po porodzie, mogą mieć właściwie trzy zasadnicze problemy. Pierwszy problem to jest występowanie W różnym stopniu nasilenia oczywiście występowanie nietrzy-, wysiłkowego nietrzymania moczu. Następny problem to jest uczucie luźności w pochwie, czyli nawet nazywamy w obrębie ginekologii estetycznej, nawet roz-, rozpoznajemy już w tej chwili takie schorzenie, nazywa się to Vaginal Laxity Syndrome, czyli zespół rozluźnienia pochwy, który występuje praktycznie po każdym porodzie drogami natury. I w końcu trzecia, trzecia dolegliwość, no, trzeci problem, z którym możemy mieć do czynienia, to są zaburzenia w takiej sferze emocjonalno-, psychoemocjonalnej, polegającej na zaburzeniu w odczuwaniu przyjemności z seksu, krótko mówiąc zaburzenia odczuwania orgazmu. Jeżeli chodzi o wysiłkowe nietrzymanie moczu, ja się od razu już będę skupiał na tych poszczególnych problemach, które najczęściej występują. Jeżeli chodzi o wysiłkowe nietrzymanie moczu, to one, ono może do, dotyczyć nawet do trzydziestu procent pacjentek po porodzie drogami natury, niejednokrotnie również po cięciu cesarskim, ponieważ do uszkodzenia powięzi łonowo-cewkowej, to jest taka struktura anatomiczna, która w dużym stopniu odpowiada za prawidłowy mechanizm mikcji, może dochodzić też u pacjentek, które miały wykonane cięcie cesarskie w drugim okresie porodu, czyli w tym okresie już wydalania płodu, kiedy mamy pełne rozwarcie i kiedy główka może zejść nisko i tam, i tam wywołać uszkodzenie tych struktur powięziowo-mięśniowych. Także pacjentki po cięciach też miewają tego rodzaju problemy. Najczęściej u większości pacjentek, ponieważ są to zwykle młode kobiety, do ustąpienia tych objawów, one z reguły są niezbyt mocno nasilone. To do ustąpienia tych objawów dochodzi zwykle w ciągu dwóch, trzech, góra czterech miesięcy po porodzie, ale są pacjentki, którym te objawy wracają, którym te objawy pozostają na dłużej lub występują w okresie popołogowym, czyli powiedzmy po ośmiu do dziesięciu tygodniach od porodu, występują w dosyć dużym stopniu nasilenia. Co robić w tym przypadku? No, medycyna estetyczna, ginekologia estetyczna dysponuje tutaj zasadniczo dwoma narzędziami, które może, którymi możemy pomóc tym kobietom. Po pierwsze to jest metoda laserowego leczenia nietrzymania moczu. To jest bardzo mało inwazyjna metoda polegająca na aplikacji strumienia światła laserowego w obręb ścian pochwy No, naj, największym zarysie polega to na tym, że laser może powodować, powoduje mikrouszkodzenia błony śluzowej pochwy, ale takie mikrouszkodzenia, które pobudzają własny, własny organizm do produkcji kolagenu i do ym, przebudowywania błony śluzowej pochwy w taki sposób, że ona staje się bardziej ciasna, bardziej sprężysta. Drugą metodą, którą można zastosować, to jest ostrzykiwanie osoczem bogatopłytkowym i jest to też bardzo fajna, praktycznie zupełnie nieinwazyjna metoda polegająca na tym, że pacjentce pobiera się krew, odwirowuje się osocze. Przy odpowiednich parametrach wirowania możemy uzyskać w tym osoczu duże stężenie płytek krwi, które podane do tkanki własnej pacjentki, czyli tu mówimy o autoprzeszczepie, czyli takim przeszczepie, który, jest, który nie wiąże się z ryzykiem powikłań, możemy, te płytki uwalniają bardzo duże ilości czynników wzrostowych i mogą nam też przebudowywać i regenerować błonę śluzową pochwy. Tutaj chodzi o przywrócenie jak najszybsze prawidłowych przemian komórkowych w błonie śluzowej pochwy, po to, żeby ona jak najszybciej wróciła do swojego prawidłowego napięcia sprzed porodu, sprzed ciąży. Prawda? Także wchodzimy tutaj już w temat zespołu rozluźnienia pochwy, który też możemy leczyć laserowo, tak samo jak wysiłkowe nietrzymanie moczu poporodowe i zwykle wykonujemy jeden, dwa lub najczęściej dwa, ale może są też pacjentki, które wymagają trzech zabiegów w okresie jednego miesiąca i naprawdę są bardzo fajne efekty tych zabiegów. <clears throat> Błona śluzowa się zaczyna lepiej unaczyniać, jest lepiej uwodniona i w związku z tym te ściany pochwy też są bardziej, bardziej jędrne, bardziej napięte. Co za sobą pociąga oczywiście no, ustępowanie tych objawów rozluźnienia pochwy. Są pacjentki, które mają większe uszkodzenie krocza po porodzie. To są pacjentki, które mogą przechodzić porody zabiegowe przy użyciu kleszczy położniczych lub próżniociągu położniczego. Wtedy my w ogóle jako położnicy przy takim porodzie w ogóle wykonujemy nieco obszerniejsze nacięcie krocza, po to, żeby tymi narzędziami dodatkowo stosowanymi przy porodzie nie nadmiernie nie uszkadzać właśnie ścian pochwy. Natomiast porody zabiegowe zawsze wiążą się z ryzykiem tego, że te uszkodzenia w obrębie pochwy, jak również krocza, czyli tkanki, która się znajduje między tylną, tylnym brzegiem wejścia do pochwy a ujściem zewnętrznym odbytnicy. Te tkanki również mogą ulegać uszkodzeniu. Bywa tak, że dziewczyny mają naprawdę dość spore uszkodzenia. To są takie sytuacje, które prowadzą dość często do takich zaburzeń też no już natury psychoemocjonalnej też u pacjentek, polegającym, polegających na tym, że pacjentki mają zaburzone poczucie własnej wartości, mają poczucie utraty części własnej kobiecości. To za sobą oczywiście ciągnie następne problemy, zaburzenia relacji z partnerem i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy do zaproponowania też pomoc w postaci zabiegów, które polegają najczęściej na takiej no, rekonstrukcyjnej plastyce ścian, głównie tylnej ściany pochwy i krocza. I taki zabieg możemy wykonać pacjentce. Ten zabieg można wspomagać również ostrzyknięciem odpowiednich obszarów krocza czy ścian pochwy osoczem bogatopłytkowym. Możemy taki zabieg również wspomagać, oczywiście w jakimś tam czasie od zabiegu, po, po, po całkowitym wygojeniu się ran pozabiegowych. Możemy też y, pomagać dodatkowo y, laserem. Y, Także metody są po to, żeby sobie radzić z tymi zaburzeniami i bardzo serdecznie zapraszam pacjentki do przede wszystkim do tego, żeby na, na wizycie tak zwanej popołogowej, która jest zawsze w karcie wypisowej po porodzie ze szpitala, zawsze jest zalecana około sześciu tygodni po porodzie, żeby na tej wizycie nie wstydziły się, nie bały, nie obawiały się poruszania tego tematu z lekarzem, do którego idą na kontrolę. Dlatego, że są dwa równoległe, dwa równoległe problemy polegające na tym, że pacjentki rzadko mówią o tym, rzadko mają odwagę, żeby, żeby w ogóle o, o tych sprawach porozmawiać z lekarzem. Chociaż ta sytuacja w ostatnich latach się zmienia na korzyść, bardzo, bardzo. I, i ja zawsze jak widzę pacjentkę z tego typu dolegliwościami, to, to nie zapominam nigdy, żeby, żeby ją pochwalić za to i że, że była na tyle odważna, że przyszła i powiedziała o tych kłopotach. Drugi problem to jest problem leżący po stronie naszej, lekarskiej niestety, ale on polega na tym, że jakby mamy troszeczkę takiej znieczulicy lekarskiej na, na, w temacie właśnie tego rodzaju dolegliwości, które pacjentki mogą miewać po porodzie. My jako lekarze możemy widzieć, pobadając pacjentkę po porodzie, po połogu. My możemy już widzieć te uszkodzenia, my już możemy czuć i widzieć, że pacjentka ma rozluźnioną pochwę i wydaje mi się, że jest naszym obowiązkiem, żeby o, o te sprawy pacjentkę również zapytać. Często otwiera to w ogóle wypowiedź pacjentki, bardzo szeroką zresztą i, i okazuje się, że mamy wspólny temat i mamy, i mamy co leczyć, prawda? Trzecia właściwie taka naj... Z, z tych rzeczy, o których mówiłem, jakie tam mogą być problemy po porodzie i po połogu, to jest, to jest, to są zaburzenia odczuwania orgazmu. Znowu wchodzimy już troszeczkę tutaj w sferę taką psychoemocjonalną pacjentki i naprawdę bardzo dużo zależy od lekarza, który pacjentkę bada, od tego, czy on, od tego, żeby on zadał pierwsze pytanie. Jeśli to zrobimy, bardzo często rozpoczyna się rozmowa i możemy, możemy naprawdę w fajny sposób pacjentce pomóc. Jeżeli chodzi o zaburzenia odczuwania orgazmu, to pacjentki najczęściej to, co się dzieje, to albo słabiej odczuwają orgazm pochwowy, albo przestają w ogóle odczuwać orgazm pochwowy. Jeżeli chodzi o orgazm łechtaczkowy, to on najczęściej nie ulega większym zmianom, ale też, też dochodzi do zaburzeń odczuwania orgazmu łechtaczkowego. Nie tak bardzo, nie tak bardzo rzadko. Poza tym, że przyczyną tego stanu może być stan po porodzie, może być rozluźniona pochwa, mogą być jakieś uszkodzenia błony śluzowej, czy nawet okolicy od, odnóg łechtaczki, które dość często przy porodach również występują, no to mamy tutaj, jeżeli chodzi o orgazm, to przede wszystkim sferę psychoemocjonalną, prawda? Także, bo to jest tak, że odczuwanie orgazmu przez kobietę zależy nie tylko od prawidłowo napiętej pochwy, prawda, prawidłowej budowy łechtaczki, ale też od tego, co się dzieje w jej życiu, prawda, w jaki sposób, w jaką ma relację z partnerem, jak jej się żyje, czy jest bardzo zmęczona, prawda. No, pacjentki po porodzie i po połogu często to są dziewczyny bardzo po prostu fizycznie zmęczone. Co możemy zrobić? Możemy znowu zaproponować głównie dwa zabiegi. I pierwszy zabieg to jest augmentacja punktu G, czyli wspomaganie odczuwania z, z miejsca z punktu G, które możemy wykonać przy pomocy podania niewielkiej dawki kwasu hialuronowego w odpowiednie miejsce w ścianie pochwy.
Możemy też, też to robić przy użyciu osocza bogatopłytkowego. I drugi zabieg to jest zabieg O-shot, czyli orgazm shot, który poda-, polega na też autoprzeszczepie, czyli podaniu osocza bogatopłytkowego odwirowanego z krwi pacjentki w okolice łechtaczki. Te zabiegi są również bardzo mało inwazyjne, natomiast mogą powodować troszeczkę dolegliwości bólowych, ale to trwa krótko. To, to jest podanie osocza w okolice łechtaczki, to jest, to jest kwestia po, po prostu minuty, dwóch minut. Zwykle w dwóch, trzech miejscach cieniutką igiełką musimy nakłuć. Także do przeżycia spo-, spokojnie sytuacja, a naprawdę dająca dużą poprawę w zakresie odczuwania orgazmu. No właściwie tyle. No starałem się tak w pigułce podać te, te problemy i, i rzeczy, które możemy robić, żeby pacjentkom po porodach pomagać. Jeśli są jakieś pytania, bardzo chętnie odpowiem.
W pigułce i bardzo przystępne informacje i mamy tutaj wprost piszą, że to ciekawy temat i często pomijany, także ten głos i to jeszcze męski głos przywołujący nas, by zadbać też o te intymne sprawy, jest tutaj bardzo, bardzo cenny. Mamy mają kilka pytań, a chociaż trzy postaram się przytoczyć, a resztę pytań prześlę z prośbą o odpowiedź w formie pisemnej. Na przykład Wiktoria dopytuje, czy jeśli pod wpływem większego wysiłku odczuwam właśnie takie nietrzymanie moczu, to trzeba udać się do specjalisty, prawda?
Pytanie, w, w jakim momencie po porodzie to się dzieje i w jakim stopniu i w jakich sytuacjach mamy do czynienia z gubieniem tych porcji moczu, prawda? Bo tak jak powiedziałem, do trzydziestu procent, niektórzy uważają nawet, że do połowy pacjentek po porodzie w okresie do dwóch miesięcy możemy mieć do czynienia z taką sytuacją, że przy większym wysiłku, to większy wysiłek to znaczy yy, szybkie ukucnięcie, yy, rozpoczęcie szybkiego biegu, yy, tam gdzie mamy silną tłocznię brzuszną, prawda? Czy też yy, pacjentki chętnie wracają do ćwiczeń, bo teraz bardzo dużo ludzi ćwiczy i pacjentki po porodach też wracają do ćwiczeń. To jest, yy, to jest trampolina i pajacyki. To są sytuacje najczęstsze, gdzie dochodzi do gubienia tych porcji moczu. Więc jeśli to, jeśli te porcje są niewielkie i występują rzadko podczas dużego wysiłku, to należy spokojnie poczekać do dwóch, czasem do trzech miesięcy po porodzie. Jeśli one są bardziej nasilone, czyli występują w sytuacjach mniejszego wysiłku, kaszel, kichanie, schylenie się, prawda? No to już są takie wyższe stopnie nietrzymania moczu i tutaj po ośmiu tygodniach już do lekarza bym się zgłosił, już bym zgłosił ten problem.
Ach, te trampoliny. Nie zalecamy tutaj żadnych trampolin. Wiktoria z kolei pisze, że u mnie po cesarskim cięciu pojawił się właśnie problem z tym, że podczas skakania, dłuższego spaceru lub kichnięcia jest czasem sytuacja kryzysowa. Czy można jakoś temu zaradzić? Czy może być taki zabieg wykonywany u pacjentki z małopłytkowością?
Tak, tutaj możemy zastosować laser.
Mhm.
Laserowe leczenie nietrzymania moczu. To jest metoda, która jest bezkrwawa zupełnie, także małopłytkowość nie jest tutaj przeciwwskazaniem. Natomiast jeśli te, ten problem jest rzeczywiście zauważalny i już minęło powiedzmy osiem dziewięć tygodni od porodu, to też jak najbardziej wskazany do wykonania raz lub dwukrotnie.
Jedna z mam pisze, a co z bólem blizny po nacięciu krocza? Czy najlepiej udać się najpierw do fizjoterapeuty uroginekologicznego, czy do ginekologa medycyny estetycznej?
Trzeba by taką pacjentkę zbadać i, zbadać i zobaczyć, których okolic dotyczy ta, ta bolesność. Czy ta bolesność dotyczy powierzchownych okolic blizny na kroczu czy w ścianie pochwy, czy dotyczy to głębszej warstwy, bo pod błoną śluzową mamy za, za chwilę, głębiej idąc, mamy warstwę mięśniową, mięśni powierzchownych krocza.
Mhm.
Potem są mięśnie głębokie krocza. Jeśli ból lokalizuje się głębiej, no a lekarz, który bada pacjenta, no, no może stwierdzić, w którym miejscu ta bolesność jest największa, to może dotyczyć też tych głębszych obszarów mięśniowych. Jeśli jest dostęp do takiego fizjoterapeuty, który ma do dyspozycji na przykład metodę radiofrekwencji, która też ostatnio jest stosowana jako rehabilitacja poporodowa u pacjentek, to jak najbardziej do zrobienia. Natomiast jeśli ta bolesność dotyczy powierzchownej bardziej warstwy, czyli warstwy skóry, błony śluzowej i, i powiedzmy do, do centymetra głębiej, to zdecydowanie zalecałbym zabieg ostrzykiwania osoczem bogatopłytkowym, dlatego że to jest metoda bardzo efektywnej rewitalizacji tkanki po urazie. Tak? To nie tylko my, ginekolodzy, wykonujemy zabiegi ostrzykiwania osoczem bogatopłytkowym, ale też ortopedzi, chirurdzy, który, którym się rany nie, nie zawsze fajnie goją. To jest bardzo szeroko wtedy w tej chwili stosowana metoda, fajna, nieinwazyjna i dająca bardzo dobre efekty.
A czy są jakieś zabiegi, które są refinansowane przez N F Z?
No niestety.
No właśnie, dlatego też chcemy, żebyście poznawały informacje na ten temat, gdzie i w ogóle co jest dostępne, bo niewiele osób o tym mówi. Jola pisze, żeby każdy ginekolog miał takie podejście jak pan doktor. Bardzo ciekawy wykład, bardzo wiele informacji, o których wcześniej nie miałam pojęcia. Tak pisze Jola i Wiktoria. Bardzo dziękujemy za to spotkanie i pozostałe pytania
Bardzo dziękuję.